E-Sport TV.
Mamy grupę samorodków, świetnych zawodników, którzy mają potężne umiejętności, natomiast nigdy nie mieli okazji być, że tak powiem, oszlifowani przez organizację. Zatem mają zamknięte drzwi do tych rozgrywek profesjonalnych. Natomiast, i to jest dla mnie potężna szansa dla takich zawodników, żeby oni mogli po prostu za chwilę zostać zrekrutowani, wyskautowani przez profesjonalne organizacje w Polsce i być może, żeby mogli rozpoczynać karierę w e-sporcie.
Bardzo poważnie zajmujesz się sportem elektronicznym i już od wielu lat publikujesz też informacje na ten temat. A powiedz mi, czy w takim razie miałbyś jakieś zalecenia dla młodszych, tych szczególnie jeszcze właśnie zafascynowanych osób, żeby one mogły wejść w świat sportu elektronicznego i być może niekoniecznie dążyć do kariery profesjonalnego gracza, bo mówiłeś, że Liga Akademicka zajmuje się tym na poziomie amatorskim, a być może rozwijać ten sport elektroniczny też w jakiś inny sposób.
To znaczy, z pewnością taką podstawową zasadą, którą staram się kierować zawsze, no albo coś robić dobrze, albo wcale. Jeżeli ktoś chce się zaangażować w e-sport i być może widzi swoją przyszłość w tej branży, to tak jak w każdej innej, musi dać z siebie naprawdę wiele, bo mówiąc wprost, osoby przeciętne nie tylko w e-sporcie, ale w ogóle mają bardzo małe szanse na to, żeby odnieść sukces w danej swojej branży, więc oni muszą się wyróżniać czymś, a żeby do tego dojść, to trzeba naprawdę włożyć bardzo dużo zaangażowania i pracy własnej, żeby dojść do punktu, w którym można powiedzieć: ok, a teraz zrobię krok dalej, spróbuję wejść w naszym wypadku na scenę profesjonalną. Jest bardzo wiele tematów, które się pojawia, nawet ostatnio Sawik prowadził też taki wykład, nazwijmy to, dotyczący tej kariery, co mają zrobić ci młodzi ludzie, którzy się pytają: stary, ja bym chciał jakoś zacząć, niekoniecznie grę, nie to, karierę gamerską, ale kasterską, kurczę, organizacyjną, menadżerską, jakąkolwiek. No nie jest proste, ale przede wszystkim należy chcieć. Jeżeli ktoś bardzo chce i jest mega zaangażowany, to sam szuka rozwiązań i dzięki temu trafi do osób, które się tym zajmują i są w stanie udostępnić im, dać im szansę na to, żeby po prostu zacząć coś robić. Niekoniecznie grać, ale czy zajmować się marketingiem, czy PR-em, czy po prostu organizacją. E-sport, my cały czas, może nie my, ale generalnie pokutuje takie stwierdzenie, czy taka wizja, że w przypadku e-sportu mamy tylko graczy. I to są osoby, które siedzą i grają. Okej, to jest core, to jest podstawa, bo bez nich tego by nie było, ale wokół tych graczy jest coraz więcej stanowisk, zajęć, miejsc pracy, które za chwilę wejdą do normalnego obiegu i doskonale wiemy to, zaczynając od biznesowych, stricte organizacyjnych rzeczy, przez właśnie trenerskie, czy te, o których ty mówiłeś, czyli pełne wsparcie dietetyków, trenerów personalnych i tak dalej, i tak dalej, czy psychologów, to jest dopiero wierzchołek góry lodowej. Organizacje zaczynają po prostu potrzebować specjalistów i o tym też również Sawik mówił. I I to jest ogromna szansa dla młodych ludzi, którzy chcieliby zaistnieć w branży sportowej, nawet niekoniecznie z punktu widzenia gracza, bo prawda jest taka, że szansa na to, że staniesz się profesjonalnym graczem jest niewielkie okienko. Musisz być wybitny w tym, żeby to osiągnąć i jeszcze mieć trochę szczęścia, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Natomiast z punktu widzenia właśnie tej całej otoczki, która jest niewidoczna i trochę działa jakby za kotarą, te szanse są dużo większe i tam również bym bardzo mocno rekomendował młodym ludziom, żeby się tym zainteresowali, bo jest masa pracy, fantastycznej pracy, która też daje poczucie i spełnienia w tym temacie.
Słowem zakończenia może jakieś ostatnie zdanie dla osób, które rywalizują w twojej lidze akademickiej.
Dobre pytanie. Znaczy życzę wszystkim powodzenia. Jest mi niezwykle miło i zawsze każdemu kapitanowi osobiście i zawodnikowi dziękuję za to, że zgłosił swój team, czy brał to na poziomie udział na poziomie kwalifikacji, czy już sezonu zasadniczego. Startujemy, to jest dopiero początek. Zrobiliśmy ogromny krok naprzód od sezonu pierwszego do sezonu drugiego, natomiast to nadal jest początek. Zatem zapraszam wszystkich do tego, żeby brali udział, żeby się nie bali. To jest liga amatorska. Oczywiście kwalifikacje wybierają, wyłaniają najlepszych, ale chodzi o to, żebyśmy się bawili na profesjonalnym poziomie i żebyśmy stali się również elementem, który w jakiś sposób kształtuje polski rynek e-sportowy, bo to nam otwiera wiele możliwości i razem możemy to osiągnąć.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. Dzisiaj ze mną Marcin Rausch, organizator główny Ligi Akademickiej i do zobaczenia w następnych wywiadach. Witam wszystkich, ja jestem Kaszanas, a ze mną dzisiaj Piotr "neqs" Lipski. Powiedz mi, co sądzisz na temat ostatniej decyzji AGO o zatrudnieniu trenera do przygotowania fizycznego?
Wiesz co, to jest taka kolej rzeczy po prostu. No, drużyny e-sportowe działają podobnie do drużyn sportowych, więc to była kwestia czasu, kiedy do drużyn wejdą psycholodzy, wejdą dietetycy, wejdą osoby odpowiedzialne za przygotowanie mentalne. Po prostu rynek się rozwija, więc to nic zaskakującego, tym bardziej, że panowie pochodzą ze sportu tradycyjnego i to normalne, że będą chcieli przełożyć wszystko, może nie wszystko, większość rzeczy znaną ze sportów tradycyjnych do naszego świata jakby wirtualnego.
A czy wy zdecydujecie się podjąć taką bardziej głębszą współpracę z środowiskiem, które odpowiedzialne jest za przygotowanie fizyczne, czy dietetykę, czy psychologię?
Znaczy generalnie jako Pride już od dłuższego czasu o tym też mówimy, że zawodnicy mają możliwość korzystania z psychologów, z dietetyków, mają możliwość wsparcia mentalnego, tylko to też trzeba zrozumieć jedną rzecz. To są młode osoby. Jeżeli narzucimy im na siłę psychologa, gdzie w ich świadomości No, ta osoba jest brana pod uwagę, a co powiedzą inni, że mam problem z głową. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę, że na przykład w klubach sportowych, gdzie psycholog jest dostępny od ręki dla zawodników piłkarskich na przykład, zawodnicy z reguły nie korzystają z nich. Korzystają oczywiście z psychologów, ale prywatnie, aby nikt o tym nie wiedział, aby nikt tego nie widział, bo nie wiadomo, jak zareagują inni, więc to są osoby młode i muszą do tego tak jakby trochę dorosnąć. Nie wiem, jak jest w przypadku AGO, domyślam się, że musiała być prowadzona rozmowa, czy chcieliby korzystać. Zawodnicy dorastają trochę do tej decyzji i prawdopodobnie kolejne drużyny też będą starały się korzystać z takich osób. No jak mówię, w przypadku Pride zawodnicy mają cały czas do dyspozycji takie osoby, jeżeli potrzebują, mogą porozmawiać, ale nic na siłę. Na spokojnie, delikatnie.
A czy w takim razie z perspektywy drużyny Pride wiesz o tym, że zawodnicy starają się z tego korzystać, czy raczej są oni jeszcze tak sceptycznie nastawieni do takiej pomocy, którą mogą uzyskać?
Nie chciałbym publicznie poruszać tej sprawy, to jest ich indywidualna kwestia. Tak jak mówię, przez jednych może być to odebrane, że szukają pomocy, wsparcia, tak jakby trochę szukają rozwiązań na lepsze granie. To jest ich prywatna sprawa, więc nie powinna być poruszana publicznie.
A czy takie wsparcie zapewniacie też na takich ważniejszych zawodach, jak tu się odbywają, na przykład na Intel Extreme Masters, czy to jest raczej w procesie treningowym bardziej obecna tego typu pomoc?
Raczej w procesie treningowym. Bezpośrednio na evencie nie wprowadzaliśmy tego, że jest osoba z nami na miejscu, taki trener mentalny. To jest kwestia czasu, myślę, że zacznie taka osoba z nami pojawiać się na eventach, bo jest to po prostu potrzebne. Może nie tyle potrzebne, że gracze tego wymagają, ale fajnie, jak jest taka osoba, która wprowadzi coś nowego do tej atmosfery w drużynie. Poza tym też ja bym powiedział, że my trochę cały czas mamy taką osobę w drużynie. Jest to luz, który, jak sama ksywka wskazuje, no wprowadza duży luz do zespołu i to on jest czasem takim trochę psychologiem mentalnym, trenerem mentalnym, który rozluźnia atmosferę i wprowadza taki spokój.
Z doświadczenia treningowego, czy uważasz, że gracze powinni raczej przed takim ważniejszym turniejem trochę bardziej odpocząć, czy wręcz przeciwnie, zintensyfikować swój trening przygotowawczy do takiej imprezy?
Przed ważnymi turniejami chłopaki z reguły odpuszczają trening na 2-3 dni, jeżeli jest taka możliwość. To powoduje że taki głód gry trochę i spokój psychiczny i to jest bardzo potrzebne. Granie ciągłe przed ważnym turniejem może spowodować tak zwane przegranie i zapominamy o rzeczach, na których powinniśmy się skupić, jak przygotowanie trochę psychiczne do spotkania, odświeżenie umysłu pod względem taktyk, bo gdy jesteśmy w trybie grania, troszeczkę zapominamy też o wielu przygotowaniach taktycznych na których się skupiała drużyna przy treningach, więc bardzo często jest tak, że przed turniejami jest po prostu no, przerwa, nie ma treningu i to widać przy wyjazdach, tak, nie wiem, tu w przypadku Pucharu Polski, gdzie rozgrywki zaczynają się w piątek, my cały czwartek tak naprawdę nie graliśmy, poza przygotowaniem tutaj przy stanowiskach, sprawdzeniem sprzętu, nie trenowaliśmy, nie rozgrywaliśmy żadnych ważnych spotkań. No niestety tak się złożyło, że przed wyjazdem musieliśmy grać sporo oficjali. To nie wpływa dobrze, no ale no, taki jest e-sport, jest masa rozgrywek. No i to jest też trochę inny problem, że jest masa rozgrywek, z którymi zawodnicy muszą się mierzyć i nie mają czasu trochę czasem odpocząć.
Czy jesteś w stanie opisać taki standardowy dzień treningowy drużyny Pride?
Co każdy dzień troszeczkę się różni, inaczej wygląda dzień treningowy w momencie, w którym zawodnicy są w domach, inaczej wygląda dzień treningowy, kiedy są na bootcampie. Gdy są w domach, z reguły zaczynają trening około 16-17, na sucho albo nie wiem, jeszcze po prostu praktyk Clan Wars z drużynami umówionymi, no i później analiza DM. W przypadku już takich zgrupowań w Gaming House'ie, no wygląda to zupełnie inaczej. Zawodnicy wstają bardzo wcześnie, grają indywidualnie, oczywiście w domach też trening indywidualny, ale to już w zależności od graczy jak wolą, ale będąc w Gaming House'ie zaczyna się od treningu indywidualnego, analiza poprzednich spotkań, trening na sucho, więc to już jest bardziej rozbudowane, ale też taki trening na bootcampie, jak i w domach bardzo często się zmienia względem tego, co w najbliższym czasie będzie rozgrywane, jaki turniej będzie rozgrywany, z jakimi przeciwnikami, czy pod nich troszeczkę trzeba zmodyfikować te treningi, więc strasznie jest to mobilne i modyfikowane bardzo często.
Jakie narzędzie według Ciebie jest najważniejsze dla gracza, który chce polepszać swoją formę stale, aby osiągnął najwyższy poziom?
Przede wszystkim sprzęt. Bez profesjonalnego sprzętu nie ma możliwości o tym, aby zawodnicy się rozwijali. Tutaj no, bez wątpienia jest potrzebny dobry komputer, a do tego dobry monitor. Nie wiem, to na rynku mamy sporo monitorów. Ja ze swojego doświadczenia no, mogę zasugerować monitory Samsung, które są zakrzywione i to fajnie tak naprawdę dla młodych graczy szczególnie, którzy wkraczają w światy sportu, pomoże, bo dzięki zakrzywionemu monitorowi nie będą tak męczyły im się oczy, bo jest zastosowane do spojówki oka, więc to jest bardzo istotne. Sprzęt, komputer, monitor, który musi być odpowiednio dobrany do tego, na jakim poziomie jesteśmy. No i co, klawiatura, myszka, słuchawki, więc tu nie ma co tak naprawdę oszczędzać. Jeżeli myślimy o profesjonalnym graniu, no to profesjonalny sprzęt musi wejść w pewnym momencie.
Ty jesteś bardzo doświadczoną osobą, jeżeli chodzi o sport elektroniczny. Czy jesteś w stanie zauważyć jakieś etapy, jak zawodnik się rozwija i jaka jest jego droga do prowadzenia rozgrywki na profesjonalnym poziomie?
Co tych, tak naprawdę nie ma takiej unormowanej jakby ścieżki do zostania profesjonalistą. Jedni potrzebują trochę więcej czasu, a inni tak naprawdę dużym szczęściem dostają się do profesjonalnych drużyn. Nie wiem, mogę tu powiedzieć, że Tom, który gra w pierwszym składzie Pride, może nie szczęściem, bo oczywiście gdzieś tam rozgrywał swoje spotkania, ale tak naprawdę z bardzo amatorskiego grania nagle przeskoczył, nie wiem, do pierwszej ligi w Polsce i gra z czołówką Polski, gra z czołówką międzynarodową. Wielu zawodników nie ma takiego szczęścia i gra od tych drużyn amatorskich po półprofesjonalnej dopiero dostaje się do profesjonalnej, więc ta ścieżka jest no, nieunormowana jeszcze. Bez wątpienia pomagają w tym akademie. Jest w tej chwili, realizujemy już, wyłoniliśmy dwa składy Pride Akademii, gdzie rozwijamy tych zawodników, doszkalamy, no i zobaczymy, co tak naprawdę z nich będzie, no ale każda drużyna już zaczyna też o tym myśleć, o tych akademiach, bo tak naprawdę powinno to działać jak w sporcie tradycyjnym. Mamy amatorów, którzy biegają po podwórku, dostają się do akademii różnych, szkółek piłkarskich i z tych szkółek trafiają do profesjonalnego grania. I myślę, że to jest taka droga również we sporcie, tylko wiadomo, tych akademii na poziomie musi trochę powstać.
Czy w takim razie uważasz, że jest ich na ten moment zbyt mało w Polsce? Wiemy, że była Akademia Pride, tak? Ale czy jest to zjawisko, czy ono rośnie, czy jest ich coraz więcej, czy raczej niekoniecznie?
Wiesz co, akademii rośnie, tak, zainteresowanie akademiami rośnie, powstają nowe akademie, tylko mamy inny problem, mamy brak kadr zarządzających i to, że powstają nowe akademie, nie oznacza, że mamy ludzi, którzy na poziomie są w stanie trenować te akademie, więc tu jest drugi problem, ale najważniejsze, że one powstają i najważniejsze, że daje się przestrzeń młodym zawodnikom do tego, aby rozwijali się pod okiem profesjonalistów, bo ci profesjonaliści zawsze zdradzą jakieś szczegóły, jakieś zakamarki tego świata sportowego, o których oni nie słyszeli i tak ich kariera, ten rozwój może trochę przyspieszyć.
A czy w takim razie, gdzie możemy wyszkolić te kadry? Bo mówimy tutaj o tym, że tych kadr brakuje, ale dla kogo byłoby to najbardziej odpowiednie zadanie, twoim zdaniem?
Kurczę, ciężkie pytanie. Wiesz, tak naprawdę to jest raz, że właściciele drużyn muszą trochę wyjść z taką inicjatywą, a inna kwestia, potrzebne są szkolenia. Tu bez wątpienia konferencja Sawika w ubiegłym roku, którą robił razem z Mediacomem o e-sporcie, gdzie była scena e-sportowa, gdzie można było posłuchać na przykład jak powstaje organizacja, o czym mówiłem, To na pewno w pewien sposób pomaga tworzyć kadrę, pomaga edukować ludzi, którzy mają utworzyć organizację, ale potrzebujemy tak naprawdę konferencji, może nie tyle konferencji, co szkoleń dla potencjalnych menadżerów, dla potencjalnych organizatorów imprez, dla redaktorów. Jeżeli nie będziemy poszerzać kadr, to będziemy cały czas stali w miejscu. Potrzebujemy PR-owców, marketingowców, menadżerów, opiekunów drużyn, więc musimy zacząć to robić, musimy zacząć szkolić. No i ja mogę tu zdradzić, że Pride Academy trochę zmieni się w taki ośrodek szkoleniowy.
Wiemy, że różni ludzie chcą zainteresować się sportem elektronicznym, chcą prowadzić rozgrywki na najwyższym poziomie, a więc twoim zdaniem, gdzie mogą oni szukać pomocy, jeżeli wiemy, że tych kadr na ten moment jeszcze do końca nie ma i nie mamy struktury, która pozwalałaby na to, żeby trenować to w sposób regularny?
Pomocy w rozwoju, tak? Wiesz co, przede wszystkim wiele osób na scenie musi zrozumieć, że jeżeli mają ochotę się rozwijać, to przede wszystkim nie piszemy: cześć, chciałbym się rozwijać, nie wiem, co chcę ze sobą robić, ale chciałbym działać we sporcie i najlepiej, żebym miał z tego pieniądze. Nie tędy droga. Masa takich wiadomości, która wpada czy to do mnie, czy do innych właścicieli drużyn, czy do portali sportowych, najczęściej trafia do kosza, bo nie ma czasu na odpisanie na taką wiadomość, a jeżeli ktoś nie wie, co chce robić w środowisku sportów elektronicznych, no to ja nie będę wiedział, w czym może być dobry. Ale powstaje masa projektów. Mam nadzieję, że Sawik mnie za to nie zabije. Powstała zamknięta grupa bez nazwy, gdzie są zaangażowane osoby, gdzie mogą się edukować, gdzie mogą poznawać te tajniki sportu, zdobywać wiedzę na różny temat, czy to na temat prowadzenia organizacji, na temat pisania artykułów, więc to jest bardzo fajna inicjatywa od Sawika, no ale to jest za mało i na pewno wiele osób, jeżeli chce działać we sporcie, powinno zastanowić się nad tym, co chce robić i kierować swoje zapytania do odpowiednich już podmiotów, gdzie mogą się realizować. Przede wszystkim zaczynajmy od zera. Nie oczekujmy wynagrodzenia, zapracujmy na to wynagrodzenie, a na pewno ono się pojawi. Tak działał e-sport kiedyś. Ja tak się rozwijałem, tak się rozwijał Sawik i wiele osób, które w tej chwili działają na scenie. Adrian Kostrzębski, który teraz pracuje w ESL. My pracowaliśmy za darmo przez wiele lat, no i wszyscy widzą, gdzie jesteśmy, więc czasem warto poświęcić ten swój czas na to, co się kocha, żeby się rozwijać, a z czasem przyjdą pieniądze.
Zdaniem zakończenia, czy masz jakąś sentencję czy zalecenia dla graczy, tych szczególnie młodszych, żeby mogli oni zaistnieć w sporcie elektronicznym, może typowo jako gracze, a niekoniecznie jako wolontariusze i potem jako osoby odpowiedzialne za organizację czy organizację imprez?
Jeżeli ktoś myśli o tym, żeby być profesjonalnym graczem, to powinien Wbić do swojej głowy to, że systematyczne granie, ale o unormowanych godzinach jest kluczem do sukcesu. To, że ktoś będzie zarywał nocki, będzie grał po 12-14 godzin, nie przyniesie mu sukcesu. Oczywiście będzie to dawało pewien progres, ale to systematyczność, odpowiednia ilość godzin, czy to będą 4 godziny, czy to będą 3, 6 godzin, nie ma znaczenia. Systematyczność i w małym wymiarze to jedno i uczestnictwo tak naprawdę w wielu imprezach sportowych. Jest masa imprez, które są tak zwane podwórkowe, ale zebrać się w grupkę 5 znajomych i po prostu jechać, grać. To, że jest wpisowe, nie znaczy, że nie warto tam pojechać. Warto wpłacić wpisowe i spróbować swoich sił, więc szukać tam swojego szczęścia. Jest masa rozgrywek internetowych, czy to od ESL, czy to od Fantasy Expo, czy na Faceicie Pride League, czy PPL. Tam szukać swojej szansy, bo w końcu ktoś dostrzeże potencjał. Ja sam widzę, nie wiem, uruchomiliśmy Pride League i zauważyłem potencjał dwóch zawodników, bardzo młodych dwóch zawodników, którzy w tej chwili są skreślani przez swoje zachowanie. To jest kwestia, żeby dorośli i na pewno trafią kiedyś do profesjonalnej drużyny, więc systematyczność, spokój i w końcu trafią do tej profesjonalnej sceny.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzisiaj ze mną Piotr neqs Lipski i mam nadzieję, że będziecie śledzić kolejne wywiady.